Cześć! W H R-ze bardzo często dyskutujemy o tym, czy nasze działania przekładają się na efekty dla organizacji, czy mówiąc wprost, wpływają na biznes. No jest to w ogóle jeden z tematów, który chyba interesuje nas w H R-ze najbardziej. I z drugiej strony bardzo często jesteśmy oskarżani przez ten biznes o to, że robimy rzeczy, które niewiele wnoszą dla organizacji. No i jak to jest w rzeczywistości? Dzisiejszy odcinek jest właśnie o tym. Chcę się z Wami podzielić swoimi refleksjami, ale też pewnym narzędziem, które moim zdaniem pozwoli Wam poukładać myślenie o tym, w jaki sposób projektujecie różne działania H R-owe. Więc jeśli temat wpływu na biznes Was interesuje, no to zostańcie ze mną i zaczynamy dzisiejszy odcinek. Porozmawiajmy o H R. Na początku chciałem się z Wami podzielić pewną refleksją, która pojawia mi się bardzo często, kiedy uczestniczę w jakimś spotkaniu branżowym albo konferencji H R-owej, a przez ostatnie dwa lata naprawdę, e, uczestniczyłem w nich bardzo często. Można powiedzieć, w każdym miesiącu czy co dwa miesiące pojawiało się jakieś wydarzenie. I moja refleksja dotyczy tego, że kiedy jako H R-owcy spotykamy się na przykład przy kawie na takiej konferencji albo przy jakimś stoliku dyskusyjnym, to zaczynamy natychmiast rozmawiać o tym, co wdrożyliśmy u siebie w organizacji. No i jedna osoba mówi, no my mierzymy takie i takie wskaźniki. Druga osoba mówi, no my tego jeszcze nie raportujemy. No i natychmiast w głowach tych H R-owców, ale również u mnie pojawia się takie pytanie, no dobrze, to czy dobrze, że ja tego jeszcze nie mierzę? Może ja również powinienem zacząć to stosować? No z drugiej strony, kiedy słyszę, co robią inne firmy, zaczynam się zastanawiać, no dobrze, ale czy to im się przydaje? No i pojawia się w mojej głowie takie pytanie, czy rzeczywiście powinienem zmierzy-, zmienić swój sposób działania, bo ktoś wdrożył już jakiś trend, bo zastosował jakieś narzędzie, bo robi już coś, czego ja nie robię, a z drugiej strony ja robię coś innego, co uważam, że jest przydatne i pewnie w głowie tej drugiej osoby pojawia się taka sama myśl. I jaka jest moja refleksja nad tym wszystkim? Moja refleksja ostatnio była taka, że zacząłem się zastanawiać, no dobrze, ale czy te rzeczy, o których my rozmawiamy, w ogóle są istotne? Czy mają sens? Czy mają wartość? No bo kiedy przyjrzycie się temu, jak wyglądają nasze rozmowy, to właśnie rozmawiamy o tym, czy mierzymy jakiś wskaźnik, czy wdrożyliśmy jakieś narzędzie, czy mamy już elektroniczny obieg dokumentów, czy nasz system A T S daje takie i takie raporty i tak dalej. Więc rozmawiamy na poziomie, powiedziałbym, narzędzi, takich bardzo dużych konkretów, które są w naszym zasięgu, o których to my jako H R decydujemy, czy będziemy je robić, czy nie będziemy ich robić. No ale z drugiej strony oczywiście mamy potrzeby organizacji i to, że chcielibyśmy mieć realny wpływ na to, co się w tej organizacji dzieje. No ale właśnie rozmawiamy o poziomie tak naprawdę narzędziowym. I to, co gdzieś pojawiło mi się w głowie, kiedy zacząłem dyskutować z wami, no z moimi znajomymi po fachu, H R-owcami, to była taka kwestia, Czy my na to patrzymy od dobrej strony? I chcę Wam tutaj opowiedzieć o takim podejściu, które można nazwać łańcuchem wartości H R, czy jak to się pięknie mówi w nowomowie H R Value Chain, czyli takim pokazaniem przejścia pomiędzy poszczególnymi etapami budowania H R-u w organizacji. Ten pierwszy etap, czy te pierwsze rzeczy, które robimy w H R-ze, to jest tak zwany poziom efficiency, czyli tego, jak dobrze jako H R realizujemy poszczególne zadania, które są nam po prostu przydzielone. Czy można powiedzieć, jak jesteśmy efektywni w rekrutacji, jak efektywnie szkolimy, jak efektywnie generalnie działamy. Jest to taki poziom, gdzie my mierzymy efektywność procesów H R-u. Na drugim, kolejnym poziomie my wierzymy, że efektywność tych procesów H R-owych przekłada się na to, jak dobrze pracownicy generalnie funkcjonują w organizacji, czy jak dobrze realizowana jest funkcja personalna w firmie. Ten poziom nazywamy oryginalnie effectiveness. Czy jest to taki poziom, gdzie mierzymy jako H R-owcy pewną wypadkową naszych działań jako H R-u, działań menedżerów, też pewnej kultury organizacyjnej. No i tutaj pojawiają się takie kwestie jak poziom rotacji, absencji, jak zadowolenie pracowników, y, z tego, jak pracuje im się w naszej firmie. Więc jest to coś, na co H R oczywiście wpływa, ale na co nie ma bezpośredniego przełożenia jeden do jeden. Właśnie jest to pewna wypadkowa wielu czynników, na które oczywiście składa się efektywność H R-u, ale nie tylko. No i na trzecim poziomie mamy tak zwany poziom efektów organizacyjnych, czyli poziom, który można nazwać poziomem impaktu, wpływu na organizację. Jest to poziom, na którym oczywiście mierzymy podstawowe wskaźniki, które świadczą o zdrowiu naszej organizacji, czyli zysk, sprzedaż, marża, którą uzyskujemy, pewnie jakieś poziomy, e, efektywności jakościowej, jeśli to w organizacji jest ważne. No więc z jednej strony mamy to, co my robimy bardzo konkretnie, czyli ten pierwszy poziom efficiency, efektywności procesów H R-owych. Na drugim, tym środkowym poziomie mamy pewną wypadkową właśnie, która skutkuje tym, jak dobrze pracownikom się u nas pracuje, jaki mają poziom kompetencji, jak efektywnie realizujemy globalnie funkcję H R-ową. No i wreszcie zakładamy, że to powinno się przekładać na wyniki organizacji. No i oczywiście logika jest w tym bardzo sensowna, ta logika przejścia jest, no bo jeśli ja dobrze robię rekrutację, powinienem mieć lepszych pracowników, którym się lepiej pracuje, wreszcie organizacja powinna mieć lepsze wyniki. Tylko to, na co chcę Wam zwrócić uwagę i co tak naprawdę, e, no, mnie doprowadziło do takiej głębokiej, ponownej refleksji nad tym, co w ogóle robimy w H R-ze, to jest to, od której strony my interpretujemy ten schemat. Bo zobaczcie, kiedy my rozmawiamy między sobą, to bardzo często zaczynamy od tego poziomu efficiency. Jakie my mamy narzędzia rekrutacji, jakie benefity dajemy, jak pozyskujemy pracowników, jak ich szkolimy, co mierzymy w H R-ze, et cetera. I porównujemy się bardzo często na branżowych spotkaniach, robiąc sobie benchmarki, właśnie na tym poziomie. Ale zobaczcie, że tak naprawdę logika myślenia o tym powinna być odwrotna.
Ja myślę, że powinniśmy wystartować od poziomu celów biznesowych, czyli tego, czego potrzebuje nasza organizacja. Zobaczyć w związku z tym, do jakich efektów powinna doprowadzić nasza polityka personalna na tym poziomie środkowym i wreszcie w związku z tym zadecydować, jakie narzędzie, jakie konkretne działania powinniśmy podjąć, a nie odwrotnie. No bo jeśli mamy do czynienia na przykład z spółką produkcyjną, która, nie wiem, zatrudnia trzy tysiące ludzi, bazuje na jakiejś minimalnej marży i jest gdzieś na jakiejś odległej wsi na Mazurach na przykład, w której bardzo ciężko pozyskać pracowników z zewnątrz, nie ma dużego miasta obok, no to ta firma będzie miała zupełnie inne problemy, zupełnie inne wyzwania niż na przykład trzydziestoosobowy startup I T w centrum Warszawy czy Wrocławia, gdzie będą zupełnie inne problemy. Startup, który ma bardzo wysoką marżę dzisiaj, którego produkt jest rozwojowy, który na przykład jeszcze dostał jakieś finansowanie z funduszu Venture Capitals. No to mamy zupełnie inną sytuację biznesową. I teraz jeśli my rozmawiamy na tym poziomie narzędzi, albo ja mam taki A T S, bo mierzę to, a ty mierzysz to, i nie porównujemy się tak naprawdę, myśląc o tych celach biznesowych, to ja myślę, że te nasze rozważania tak naprawdę niewiele nam dają. To, do czego ja Was zachęcam, to to, żeby spojrzeć na ten schemat H R Value Chain zupełnie od drugiej strony, czyli popatrzeć, no dobrze, jakie my mamy cele. I kiedy rozmawiamy też ze sobą na konferencjach, to porozmawiajmy o celach tych firm. Porozmawiajmy o tym, czy moja firma, w której ja pracuję, ma takie same cele jak twoja firma. I w związku z tym, jakie chcemy mieć efekty na poziomie polityki personalnej, na przykład jaką chcemy mieć rotację, jaką chcemy mieć absencję, jakie chcemy mieć kompetencje w organizacji, a potem dopiero zastanówmy się, czy nasz benchmark na poziomie jakichkolwiek narzędzi ma sens, bo może jest tak, że mamy zupełnie inne cele biznesowe. I moim zdaniem my bardzo często o tym zapominamy. Jeśli już używamy tego value chain, to czytamy go właśnie od tej strony narzędziowej do strony strategicznej. A tak naprawdę, kiedy planujemy różne działania, myślę, że powinniśmy podejść od drugiej strony, czyli popatrzeć, jakie cele ma nasza organizacja, co chce osiągnąć, jakie są jej główne wyzwania. Potem zastanowić się, jak przekłada się to na politykę personalną, czy my mamy mieć dużą rotację, małą, gdzie ją mamy mieć, gdzie jej mamy nie mieć, jakie potrzebujemy kompetencje, a potem zająć się tym, czy zrobimy to wszystko korzystając z systemu A, B, C czy D. Bo mam wrażenie, że często robimy odwrotnie i oczywiście to jest łatwiejsze podejście, bo te nowinki są bardzo ciekawe i one mnie też interesują. Natomiast tak naprawdę wartość zaczniemy wnosić wtedy, kiedy spojrzymy od drugiej strony. Kiedy zbenchmarkujemy się między sobą na poziomie celów, które mamy, które mają nasze organizacje i które my mamy w związku z tym w H R-ze, a dopiero potem zaczniemy dyskutować o tym, komu jakie narzędzia się sprawdzają, komu jakie się nie sprawdzają, ale przede wszystkim w jakich okolicznościach biznesowych. I to jest taka moja refleksja, z którą, którą chciałem się z Wami podzielić. No właśnie dotycząca spojrzenia na to, co robimy w H R-ze z perspektywy łańcucha wartości H R-u.
Tego, żebyśmy częściej patrzyli przez pryzmat celów organizacji i tam się benchmarkowali, a nie tylko skupiali się na narzędziach. I takie podejście chcę Wam zaproponować i takie podejście też promujemy we wszystkich działaniach, które robimy jako H R M Academy, czy to jeśli chodzi o działania doradcze, czy o działania szkoleniowe. Dziękuję Wam za dzisiaj, za spędzenie tego czasu ze mną. Wpadnijcie na naszą stronę H R M Academy, na naszego bloga, zasubskrybujcie też ten kanał, dołączcie do naszego newslettera. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach, na konferencjach, na szkoleniach. Do zobaczenia, dzięki, cześć!